Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart, Wrocław. Dziś prezentuję amerykańskiego potwora rodem ze Stanów Zjednoczonych, czyli Toyotę Tundrę Platinum pięć siedem V osiem, dwieście osiemdziesiąt kilowatów, czyli trzysta osiemdziesiąt koni mechanicznych, od dzisiaj karmionych autogazem, tak jak być powinno w Polsce w każdym takim samochodzie. Silnik olbrzymi, olbrzymia pojemność, olbrzymia moc, olbrzymie zużycie w okolicach osiemnastu litrów na sto kilometrów benzyny. Teraz będzie palił około dwudziestu dwóch litrów gazu na sto kilometrów. Dzięki temu oszczędność na każdym tysiącu kilometrów będzie jakieś czterysta pięćdziesiąt złotych, czyli każde dziesięć tysięcy kilometrów to jest cztery i pół tysiąca złotych w kieszeni. Instalacja gazowa, którą zamontowaliśmy, to B R C Sequent Plug and Drive, której, której element wykonawczy, czyli wtryskiwacz, znajduje się po tej stronie. To są cztery wtryskiwacze odpowiedzialne za tą stronę silnika. Drugie cztery znajdują się z drugiej strony. Reduktor od instalacji gazowej firmy Impco, sprzedawany w Europie pod marką B R C, a jest to jeden koncern od wielu, wielu lat. Amerykański koncern Impco, Impco i włoskie B R C. Tutaj elektrozawór z filtrem i jeszcze gdzieś tam pod spodem mamy filtry fazy lotnej, a sterownik od instalacji gazowej zmieścił się gdzieś tam z tyłu za tą skrzynką. Tu mamy podłączone, podłączoną, y, wtyczkę od złącza diagnostycznego. Auto olbrzymie, auto bardzo fajne. Od dzisiaj jeszcze fajniejsze, bo jeździ na gazie. Jak Toyota jest znana z bardzo trwałych silników, tak będzie pewnie i w tym wypadku. dwa tysiące piętnasty rok, tylko siedemdziesiąt cztery tysiące na liczniku i od dzisiaj zaczyna nowe życie. W tej chwili odpaliłem auto na benzynie, czerwona dioda u góry zaraz zmieni się na zieloną i to będzie oznaczało, że zmieniliśmy już zasilanie na gazowe, a cztery diody na dole pokazują nam, że zbiornik gazu jest napełniony w stu procentach, albo przynajmniej w wartości do tego zbliżonej. Zbiornik gazu, o którym zacząłem już mówić, znajduje się pod autem, w miejscu, gdzie kiedyś było koło zapasowe. Ma pojemność sto trzy litry brutto. Tankuje się do niego między osiemdziesiąt a dziewięćdziesiąt litrów gazu, co zapewnia jakieś czterysta do czterystu pięćdziesięciu kilometrów, e, zasięgu. A po przejechaniu tych czterystu do czterystu pięćdziesięciu kilometrów możemy podjechać na stację tankowania gazu i zatankować sobie do pełna za sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt złotych, może dwieście maksymalnie, za pośrednictwem tego oto wlewu, który znajduje się pod klapką wlewu benzyny. Wszystkich tych, którzy chcieliby również tankować za dwa złote, zapraszamy do naszego serwisu na montaż instalacji gazowej. Wszystkich tych, którzy już jeżdżą na gazie, zapraszamy na serwis, naprawy, przeglądy, a wszystkich innych zapraszamy na nasze strony W W W, Facebooka i zapraszamy do zasubskrybowania naszego kanału na YouTubie. A tak brzmi na gazie ten oto silniczek V osiem. Wszyscy powinni być zadowoleni z takiego dźwięku, oprócz sąsiadów.